Mm. Dobra, lecimy. Lepiej się uzbroić, ale nie w siekierę, tylko rewolwer. Po co tu ta siekiera, skoro ten... Mamy w sumie pistolet, tyle naboi, że ho ho. Dobra, a my z tym gadali już, tym panem. O, pan Lazarus. Dobra, my z nim gadaliśmy przecież. Aha, znowu się zwiesiło coś? Dobra.
October twenty-fifth, eighteen sixty-three.
My tu skończyliśmy? Kurde.
Dearest Anne, we haven't slept a wink in this woods all night.
Dobra.
I have lost another man in a horrific episode that I do not yet understand.
Aha, bo jeden, jeden gościu nam został, jeden kompan i pewnie jak dojdziemy do końca, to zrozumiemy, co tak naprawdę się stało z nami.
Only one private remains under my command, and he has been horribly affected by the events we have encountered. We have begun looking for a way out of the woods, but seem to be drawn ever deeper into them, despite our best efforts.
My chyba zginęliśmy albo przeżyliśmy, nie wiem. Coś jakoś tak, bo to powoli już końcówka gry się zbliża.
Sir, I hope you're almost done writing, because we need to be...
Może uda mi się nagrać trzecią część
I'm finished. Let's keep moving, Private.
Yes, sir.
albo coś, nie wiem. Zobaczymy. Mm.
Hey, sir!
Albo zacznę co innego nagrywać, chociaż nie wiem, czy byście po prostu chcieli, żebym dalej nagrywał Blair Witch, chociaż mi się fajnie tą grę komentuje, tak jakoś fajnie się gra w to i w ogóle, nie?
I see a gate up here. Hurry up. I think it's a house or something. Oh, God. It's a graveyard.
Dobra, tu jest ten cmentarz nieboszczyków. O kurde, coś się popsuło.
Shit. It's happening again. What the hell is going on here? Sweet Mary, Mother of Jesus, why are you doing this?
Czemu nam to robisz? O, duszyczki jakieś.
Oh, my God. It can't be. It's Newhouse and Mosley. But they're dead. Sir, tell me they're dead, sir. I, I can't take any more. I've got to get out of here.
Dobra, ale się nie wydostaniesz, bo to... Co ty kurde, co ty kurde odpierdzielasz? Daj, ucieka, co za debil.
What are you?
Zostawi mnie. Co pan robi?
Why don't you leave me alone? Ah!
Ale o, kurde, aha, bo ja mam bardzo mało H P, zapomniałem. Mm, teraz kurde, gdzie ja to zapisałem w ogóle? Ja wiem, że przy tym cmentarzu zapisywałem. ósma trzydzieści jeden, ósma trzydzieści cztery chyba tutaj było. Chyba tu zapisywałem. Dobra, ale... Kurde, mało życia mam i to jest problem, no nic. Co zrobisz, nic nie zrobisz. Czekajcie, a może co znajdę tu? Hmm, nie chyba. Mm. Chyba nic tu nie znajdę.
I'm not finished here yet.
Jeszcze nie umarłem. Kurde, no bo życie by się przydało, nie? Mało tu tego życia jest, ale... Hmm.
Może jakąś grę bym na kodach nagrał albo coś. Bo tak myślałem, czy by na przykład G T A na kodach nie nagrać. Ale no. No nie wiem. Tak myślałem, żeby coś tam na kodach, jakąś tam gierkę nagrać. O ja, znowu coś się zepsuło, no ja pierdzielę, co... Za gówniana gra, ja pierdzielę, no nie wierzę. Dobra, jeszcze raz, tak to jest ze starymi grami tej. Dobra, lepiej tego nie przełączam, bo nie pomijam, bo znowu jakaś lipa będzie.
It's happening again. What the hell is going on here? Sweet Mary, Mother of Jesus, why are you doing this?
Czemu dam tam, czemu tam to robisz? O, nasz, nasi ziomkowie.
Oh, my God. It can't be. It's Newhouse and Mosley. But they're dead.
Nasi ziomkowie.
Sir, tell me they're dead, sir. I, I can't take any more. I've got to get out of here.
Dobra, zamknij morda. Dobra, spierdzielamy stąd. Kurde, muszę ich zabić.
What are you? Why don't you leave me alone? Ah! What are you?
Dobra, czekaj, gdzie ty spierdzielasz?
Why don't you leave me alone? Ah!
Poczekaj. Dobra, tam spierdzielił gdzieś. Idiota. Dobra, tam. Wiecie co? Olejmy go. Bo ja chcę ogólnie sprawdzić ten cmentarz cały. Co tu jest na tym cmentarzu? Czy coś w ogóle tu jest? Bo wiecie, no nie warto pomijać. O, tu jakiś... O kurde mać. O cholera. Dobra, lepiej nie podchodzić. Mm, straciłem tylko H P. O, mogę iść tam. Mogę iść tu. Dobra, pójdziemy tędy w dół. Mm. Dobra, straciłem H P, no ale no cóż. Ten idiota gdzieś się oddalił. On i tak pewnie już nie żyje.
I'm not finished here yet.
Jeszcze nie umarłem, aha, no dobra, no to zajebiście. Tędy nie mogę iść, e, gonić e, swojego kompana. Po prostu zajebiście, nie wiem kto to wymyślił, że nie mogę po prostu za nim iść. Ale okej, no dobra, no gra nam sugeruje, że mamy iść tędy. No dobrze, o, życie jest w końcu. Kurde, tego mi brakowało, nie? O, proszę. Dobra. Ile tych figurek mam? Dwa mam. Nie, no jedną mam. Dobra, zapiszmy. Do pamięci damy szybko. I lecimy dalej. Bo to chyba końcówka gry jest. Nie pamiętam w sumie, nie wiem. Tak patrzę, sugerowałem się tym, co na YouTube było, nie? Ale... Aha, tu, tu, tu już nic? Jak nic? Tu nie ma przejścia? Mm, nie.
No dobra, no, no i co teraz? Tu nie mogę iść. Nie. E, bu, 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 bu. No, no okej, no co teraz? Może tu? Nie. Ale tam nie mogłem iść. Tam pisało, że gościu jeszcze nie umarł. To nie wiem, o co chodzi. Takie kurde porąbane gówno. No dobra, no trudno, no, no co no. Musimy coś rozkminić. Hmm. Czy ja mam zrobić coś na tym cmentarzu? O. O, ktoś tu leży. Jakiś grób.
Hurry!
Pośpiesz.
There is little time left.
Robert Man... Hmm. O co tu chodzi? Kto tu leży?
Steuben, where are you?
Kto tu leżał?
This way! Hurry!
Kto to kurde mógł? O! Nasze psiaczki. Zajebiście. Zajebiście, kurde. O cholera. Kurde, spierdzielaj. Kurde, one nic mi nie robią w sumie. Aha, może godmoda włączyłem przypadkowo. Dobra, jest, udało się? Udało się. Dobra. Save'uj. Dobra, zobaczmy. Weźmy tego misia. Łopata? A po co mi łopata? Kogo ty odku- odkupujesz? Kogo on? Kogo on odkupuje? To chyba ten dziad, którego spotkaliśmy w tamtym przeszłości. Typa zakupywał kogoś tu chyba. Co to jest? Ręka szkieleta, ale no po co mi ta? Te ramię szkieleta? Mm, nie mam pojęcia. Trudno. Może się później dowiem. Dajmy do pamięci. Może się później dowiemy. Dobra, teraz gdzie ja mam iść? Tutaj mogę iść. Tu może pójdziemy. Kurde, duchy chyba tu są. O. Dobra, dawaj. Figurkę lepiej. Kurde, co to za dźwięki? Jakieś wilki wyją? Hmm. Lubię takie klimaty, nie? Taki ciemność. Taka, taki wiecie, klimat horroru. Zajebiście. Dobra, to pójdziemy teraz w tamtą stronę, gdzie tamten gościu uciekał. Pójdziemy. Nie wiem po co ręka szkieleta mi, ale pewnie się niedługo dowiem. Hmm. W sumie nie wiem czemu tego nie, nie niosę, ale w sumie tak naprawdę to mi do niczego to nie jest potrzebne. W sumie.
Co się stało? O. Teraz gdzieś dalej przeszliśmy. Coffin Rock. Hm. Dobra. O, impreza się zaczyna, słyszę. Dobra, zapis. Dobra, dawaj mi naboje. Dawaj pistolet. Ja się niczego nie boję, co to jest? O, jakieś gówno to jest. O co tu chodzi? Jak tego użyć? Jak mam to... Mm. Krzyż nie działa. Nie. Eee. Nie. Dobra, tam nie wiem. Dobra, idę przez siebie. Albo tędy. Nie wiem. <sighs> Impreza się... Kurde mać. Dobra, ale tego nie mogę zabić. Dobra, tam. To nie jest szkodliwe, ale... O, psy jakieś. Słyszę chyba. O, zajebiście, kurde. Psy, dobra, ale nie idziemy tamtędy. Może ta droga jest lepsza? Mm. To je pozabijał. Ja ich nie pozabijałem chyba, nie? Nie. Nie zabijałem ich. Kto? Ktoś tu łazi, kurde. Ej, ktoś tu był chyba. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, bo... O kurde. A jak ja mam się pozbyć? No nie no, tego się zabić nie da. W sumie miałem sprawdzić na YouTube, ale... Czy rzeczywiście da się to pozbyć? W sumie uciążliwe to jest. Dobra, jest. Oż kurde, ile was tu jest. Matka was nie miała. Nawiedzony, porąbany las. Nawiedzony, porąbany lasek. Lasek, kutasek, kurde. A po co mi te przedmioty? W ogóle nie wiem. O kurde. Dobra. Kurde, no ja pierdzielę. Dobra, co tu się dzieje? Kurde, nie za dużo ich tu? Kurde mać. Ja nie wiem, czy ja nawet dobrze idę. Nie wiem. Kurde. Dobra, za dużo ich tu. O, siema, Stachu.
No zabij to, no. A ja pierdzielę, tam miałem życie. Chyba się będę mógł cofnąć. Co? Dobra, wiesz co? Cofniemy się. Bo tam życie było.
I don't think Robin is back there.
No, zajebiście. Super. Się cofnąć się nie mogę. A tam było życie, no ale no dobra, no. Trudno. Ale coś tam mamy, więc spoko. Spoko. Ciekawe jaka trzecia część, bo w sumie wam powiem, że już mi się ta gra podoba, nie? Tak się trochę powiedzmy rozkręciła, nie? Ale kurde, nie bij mnie. Rozkręciła, w sensie, że na początku myślałem, że to będzie gówno jakieś, ale w sumie nie jest aż tak tragicznie, wam powiem. Wiadomo, że to nie jest to samo co pierwsza część, ale ale jest taka liniowa bardziej, nie idzie się zgubić. O, w sumie mapy nie mamy. To to było? Co to? Co? O kurda mać! Co to za dźwięki? Kurde, rucha się ktoś? Nie wiem, nie chcę tego sprawdzać. Idę po prostu przed siebie. O, coś tam mamy niebieskiego. O proszę. Ej, no tu było coś. Widziałem niebieskiego. Zaraz, no było tu coś. A to chyba błąd graficzny mi się wydaje. Dobra, pójdziemy tędy. Po czemu by nie? Co to za breja tam? O! To ten facet i ta kobieta.
Finished preparing them for the ritual.
Aha, rytuał.
Soon I will be able to transfer the rest of my essence into this vessel. She is strong.
Aha, bo ona została opętana i ten dziad współpracuje chyba z tym typem, z tym demonem czy coś.
Much faster than I had thought. We must complete the ritual soon.
Myślałam.
Purge her soul
Aha, bo ona chce przejąć jej, jej ciało, a ten dziad jej pomaga.
to the house. My arrival.
Portal, ale kto to w ogóle jest?
And then you will give me the power of sight and to control the minds of men.
Ja na pewno ci przywróci.
You have been my willing servant. I will reward you as I have promised.
Aha, bo on myśli, że przywróci mu wzrok, ale wątpię, żeby tak się stało.
Yeah.
Pierw bym chciał, żeby był dowód.
I will prepare the way for you.
Dowód, pokaż mi, że mnie w kutanga nie robisz. Mm.
A co on? Nie widzi, że ja tu jestem? Czy jak? Dobra, lala, idziemy do domu, chodź, kurna, głupia sikso, tempa.
Help me, please! He tricked me into coming here.
A zgwałcił, czy nie?
Ah, she is a strong soul, a fitting vessel for my essence.
Żołnierzu, powiedziałem ci, że dziewczynka należy do mnie.
You've come too late, soldier.
Nie wydaje mi się,
I told you that the girl is mine.
bo należy do mnie.
You cannot stop me. I shall have her like I had your men.
Twojego żołnierza. Jak miałam twojego żołnierza.
Remember.
Ona miała kogoś? A, wtedy, dobra, pamiętam. Okej, twojego... Aha, bo to... A, zobaczcie, bo my idziemy w tym samym kierunku. A, przez ten sam las. Tutaj zmierzamy. Tak jak z teraźniejszości, to jest przeszłość. Że to się wydarzyło, a my tu ponownie chyba biegniemy, tak? Kurde. Dobrze, naboje się przydadzą. Dobra, zapiszmy. Mhm, mhm. Ciekawe, ciekawe rozwiązanie z tym, że cofamy się, wiecie, różnie, nie? W przyszłość, przeszłość, znaczy przeszłość i teraźniejszość. Fajny patent, ciekawie. Hmm. Dobrze idę? Dobrze chyba. I tu, o, tu był gdzieś rytuał. Dobra, bo ja poszedłem tutaj. No to dobra, to idziemy tu, zobaczymy, co tu mamy. Bo my chyba naszego ziomka musimy...
Gotta keep him away. This ain't real. Oh, God.
Aha, to ten gościu?
Can't be real.
To nie może być prawda. A gdzie ty kurna jesteś? Dobra, tu był ten rytuał. Ale tu nikogo nie ma. O, coś się zbagowało, widzę. O, zajebiście. Gdzie ten gościu poszedł? Tu, tu nic nie ma. Dobra, to idziemy tutaj. Drugą stronę. Czemu by nie? Mam nadzieję, że gra się nie zepsuła. Kurna mać. No giń. Giń, kurna mać. O kurde. Dobra. Dobra. Kurde, giń. No. Dobrze się bawię, wam powiem, nie? Zajebiście bym powiedział. Haja, kurde. Dobra, gdzie ja idę? Ej, no gra się zbagowała znowu. Chyba.
Kurde mać, coś się zepsuło. Czy nie? Bo nie wiem. No dobra, a tu mogę przejść? Nie, nie mogę. No i co teraz? Tam to wygląda, jakbym mógł tamtędy przejść. A mogę siekierę użyć może? A, nie, aha, bo tu nie mam siekiery. No dobra, to co ja mam robić? A skąd one... Skąd one wypełzały w, wypełzały w ogóle? Skąd się pojawiły? Hmm. No dobra, ale nic tu nie zrobię, bo... Nie wiem, czy gra się zepsuła, czy co? Nie no, chyba nie. Dobra, a tam? O, tutaj mogę iść. Dobra. Tu na pewno nie byłem. Dobra, te napisy się zepsuły. Kurde mać. No serio. Kurde, gin ty śmieciu. O, dobra, dwadzieścia pięć procent. No zajebiście. W końcu mam pełne H P, nie? Tego... O cholerka. O luju. Dobra, lecimy. Aha, zabiłem. No zajebiście. A to takie mocne nie jest, kurde. A tylko porąbało chyba. Dobra, jest, udało się. Ej, dużo H P coś napotykam, nie? To mnie cieszy. Mm, dobra, do pamięcia damy. Dobrze. Idziemy. A tam nie mogę iść? No serio? Żartujesz? No nie. A nie. Nie mogę. No to po co ja tu przyszedłem w sumie? <sighs> Kurde. No dobra. Teraz pytanie, co ja mam robić? Bo w sumie nie wiem. A tu? Nie. A tu nic nie ma. Ty! Chyba wiem. Czy, czy, jakie ja mam tu przedmioty? Nic, kurde. O, jest zdjęcie mojej lale. Lala, lala. Dobra, nie chcę cię oglądać. O kurde, coś się zepsuło. Dobra, dali, bo... Jak to...
Super, czarny ekran, zajebiście. O! Odmuliło się. No dobrze, ale... Dobra, nie wiem, czy cofać mam się, czy, czy jak? Bo nie wiem. Hmm. No i po co ja tu przyszedłem? No cofać się chyba raczej nie. No bo by to dziwne było, ale chociaż spróbujemy, bo nie mam, nie mam w sumie pomysłu, co robić. Hmm. No i co mi to dało? Nie wiem, ja chyba źle to robię. Na pewno nie. Cofnąć się. A nie.
I don't need to go back that way.
No właśnie. No tak. Teraz pytanie takie. Co powinienem zrobić? Hmm. Wycinać mi się tego nie chce. No widzicie, no. Taki urok takich gier. Pewnie rozwiązanie jest proste. No ale ja tu żadnego przedmiotu nie mam, żeby użyć. Dobrze. Dobra, no to byłem po lewo, to pójdziemy może teraz na prawo. Tu takie jest przejście jakby, ale ja tam nie mogę przejść. No właśnie to jest kłopot. No właśnie. O. To jest... Nie. Hmm. Dziwne. Dziwne, no. A może tu? Nie. Nie. To mi pozostaje tam iść, bo tu nic nie ma. Okej, ludziska. Pójdę jeszcze raz tu i spróbuję rozkminić samemu, o co tu chodzi, nie? O kurna mać. E, to tak miało być? E, zaraz, zaraz. To tak... To tak chyba nie miało być. Co? To chyba nie tak. To chyba, <laughs> chyba nie tak miało być. <laughs> A może? Nie wiem. Kurna. Nie wiem. Czekaj, czekaj, a jakbym... O. Dobra, mogę iść wodą, pójdę tam. W dupie to mam. Nie, nie można. Dobra. Dobra, to chyba gra się zbagowała. I dlatego to nic mi tu nie działa. Hmm.
No tak, co mogę tu zrobić? Nie ma żadnych interakcji z otoczeniem. To raz. Dwa. Nigdzie cofną, cofnąć się nie mogę. To raz. No właśnie, o kurde. Jeszcze debil się zawiesił. No właśnie. Tu nie mogę iść. Dobra, to ten teraz pójdę. Tędy nie mogę iść. No i po co? I co teraz ja mam tu zrobić? Hmm. No i widzicie, no tam nie mogę iść. Tu nie wiem, nie wiem. Dobra ludzisko, bo to nie ma sensu, żebym ja tak tu chodził, błądził, bo w sumie sami widzicie, że nic z tego mi nie wychodzi. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Zapiszmy grę. Dobra, na, na jedynce. I za chwilę się widzimy. Ja pierdzielę, dobra, ja jestem debil, bo tu mamy takie przejście, patrzcie. Tutaj musimy iść. I tu jest jaskinia, nie? Patrz na. O, tu jest jaskinia, nie? Zajebiście. Tu mamy jaskinię. O, tu jest ziomek.
Get back, you hear me? You're dead too. Those dogs got you.
Nie żyje?
It's me. Put the rifle down, Private.
Odłóż karabin.
No. You've come to get me, but I'm too quick for you. Nobody sneaks up on old skunk. Nobody!
Hmm.
Private, I am your commanding officer, and I am ordering you to drop that rifle.
Dobra, go coś porąbało.
That old lady tried to sneak up on me, too. She told me that she died in here. That I was gonna die in here, too. She thought she could fool me, but I showed her. Oh, I showed
Co pokazałeś? Kogo zabiłeś? O kurde. Aha, on mnie zabił.
Mister?
To tak miało być?
You okay, mister?
Aha.
Why are you doing this, child?
A to kto to jest w ogóle?
Deliver me from this evil, O Lord. Devil, release this child. I command.
Kto to mówi?
Oh, God! Look at my innards.